Witam serdecznie wszystkie wagi na moim kanale na czytanie na czerwiec. Zapraszam również do czytania prywatnego. Dowolna ilość pytań 60 zł, czytanie roczne 100 zł, z uwzględnieniem oczywiście wszystkich pytań. I również zapraszam do oczyszczania wahadełkiem, energetyzowanie również wspaniała sprawa, muszę powiedzieć. Pracuję ze zdjęciem klienta, bądź umawiam się również przez kamerkę na sesję, tak? I cała ta sesja wynosi również 100 zł, tak? Wszelkie informacje znajdą Państwo w opisie pod filmem. Proszę również pamiętać, że to czytanie nie musi rezonować z każdym z Was, dlatego że zależne jest to od układu planet w naszym horoskopie urodzeniowym. A teraz zapraszam powolutku na czytanie, ale również zaznaczę na wstępie, że mamy retrogradację Merkurego, nie zapomnijmy, od 10 maja do 3 czerwca i w tym czasie może nam być się naprawdę trudno porozumieć. Poza tym po raz pierwszy od bardzo dawna Merkury cofa się pomiędzy jednym zaćmieniem a drugim, więc troszeczkę może nam namieszać w życiu, tak? Pamiętajmy, aby w trakcie retrogradacji nie finalizować ważnych umów, nie podpisywać, jeśli jest to możliwe oczywiście, dlatego że energia cofającego się Merkurego zakańcza, zamyka, odchodzimy, tak? Zamykamy, odchodzimy. Nie zapominajmy również o Jowiszu w Baranie, który wszystko powiększa, bo Jowisz powiększa wszystko, więc niech to będą pozytywne scenariusze, dlatego że im więcej pozytywnych scenariuszy, tym więcej pozytywnych zdarzeń będzie w życiu, tak? Bo wiadomo, energia przyciągania działa, tak? Kochani, i chciałam Wam jeszcze zaznaczyć, że wkrótce już zrobię Wam, słuchaczom moim, ludziom, którzy subskrybują mój kanał, zrobię czytanie na, przepraszam, nie czytanie, tylko rytuał na obfitość, obfitość w każdym polu życia, tak? Zrobimy ten rytuał razem. Ja na pewno wcześniej się będę ogłaszać. Będą chcieli Państwo, to do mnie dołączą. Będziemy na żywo kręcić ten film, tak? I wtedy zrobimy sobie taki razem rytuał. To będzie prezent ode mnie dla Was na początek tych pięknych zmian, które już nadeszły i będą cały czas nadchodziły i będą szły. Tak, będziemy iść do przodu, nie będziemy się już teraz cofać. Już raczej jest na to za późno, na cofnięcie się. No ale zmiany są dobre, prawda? Ja nawet mam zmianę, przeprowadzkę miałam bardzo szybko, więc <laughs> niespodziewanie bardzo szybko i faktycznie Wam powiem, że no podziałało, <laughs> podziałało. Dobrze, kochani. A teraz tak, z jaką energią Jaka energia ogólna miesiąca dla wag na miesiąc czerwiec w kartach Tarota? Tarot nam powiedział, energia miesiąca na czerwiec jest czwórka buław, przepiękna karta. W ogóle patrzę na te karty wagi i macie karty naprawdę przecudowne. Przecudowne. Życzę każdemu takich kart. Cieszę się, że Wy macie. I buława symbolizuje sytuację, w której czujemy się bezpiecznie, tak? I stabilnie przebywamy pośród ludzi, których darzymy zaufaniem. W naszym życiu panuje harmonia, tak? Mamy świadomość również cztery buławy, to jest też cztery żywioły. Mamy świadomość, że mamy opiekę tych czterech żywiołów, tak? Powietrza, waga zresztą jest znakiem powietrza, tak? Należy do żywiołu powietrza, żywiołu ziemi, żywiołu wody i żywiołu ognia, tak? W najprostszym rozumieniu karta czterech buław ukazuje czas, w którym jesteśmy nagradzani za wcześniejszą pracę i wysiłek, który włożyliśmy w to, aby nasze życie było szczęśliwe i udane, tak? Czwórka buław mówi o tym, że marzenia się spełniają, jeśli podejmiemy konkretne działania, tak? Dopasowane do okoliczności, o coś się postaramy, tak? Będziemy pełni wiary, optymizmu, że uda nam się wszystko, tak? Karta daje ogromną nadzieję wszystkim osobom, które zainwestowały coś w swój czas, i energię, zastanawiając się, czy przyniesie to efekty, tak? I te efekty będą, dlatego że to jest ogólna energia miesiąca czerwca, więc wiecie o tym, że marzenia się spełniają, marzenia są na wyciągnięcie ręki dla Was. To jest energia miesiąca. Jak, z czym wchodzicie w miesiąc czerwiec? Proszę bardzo, wchodzimy z Królową Denarów. Więc Królowa Denarów mówi o tym, moje kochane wagunie będą w miesiącu czerwcu przypominać sobie o wszystkich sukcesach, o pracy, którą włożyły w tą swoją stabilność tutaj, w tą energię stabilności czwórki buław, tak? Będą widziały wagi, ile udało się osiągnąć. Jeżeli przyjdzie taki moment zwątpienia, tak? Więc wagi będą wiedziały, żeby natychmiast nadać swoim myślom odwrotny kierunek, tak? Królowa Denarów jest oznaką stabilności emocjonalnej, stabilności finansowej, piękna, tak? Proszę bardzo, spełnienia marzeń, właśnie tego spełnienia marzeń. Więc z tym rozpoczynacie miesiąc czerwiec. Będziecie jak ta królowa denarów, bądź król denarów, bo też również są panowie, prawda, między nami.
I będziecie mieli to poczucie takie, że jesteście piękni, że Wam się powodzi, że macie szczęście, że życie Wam prostuje teraz drogi, tak? Pięknie. Główne wyzwanie miesiąca, gwiazda, proszę bardzo, gwiazda. Główne wyzwanie. Wyzwanie dla Was, moje kochane wagi, to jest odzyskanie takiej nadziei i uzdrowienie ze wszystkich takich sytuacji, które Was bolały, które wydarzyły się dużo wcześniej, tak? Gwiazda, wyzwaniem będzie dla Was przebudzić się z takiego mrocznego snu, z takiego rozpamiętywania pewnych sytuacji, tak? Budzicie się tutaj, odrzucacie te wszystkie sytuacje zamierzchłe, które dla Was były nieprzyjemne, tak? To też jest karta gwiazdy mówi o wyjściu z choroby, tak? Złego samopoczucia takiego. Zresztą karta gwiazdy jest kartą opiekuńczą, tak? I dba o to, abyśmy nie tracili wiary w szczęśliwe zakończenia każdej sytuacji, każdej historii, tak? Także karta gwiazda wspaniale wróży związkom, tak? Przyjaźniom, projektom w pracy, tak? Szczególnie tym, którzy rozpoczynają coś na własną rękę. Więc głównym wyzwaniem miesiąca będzie poczuć tą energię manifestacji w Waszym życiu, że możecie zmanifestować dosłownie wszystko. Możecie zdziałać dosłownie wszystko. Macie czwórkę buław, gdzie czwórka buław mówi o spełnianiu się marzeń. Wchodzicie w miesiąc czerwiec z kartą Królowej Denarów, czyli w takiej stabilności, piękności, tak? Stabilności emocjonalnej, stabilności finansowej i przy karcie gwiazdy, co jest wyzwaniem, będziecie się uzdrawiać, tak? Ze wszystkich innych takich przypadłości z przeszłości, tak? Czy z sytuacji, z rozpamiętywania, czy z czego, czy z jakichkolwiek również przypadłości chorobowych, tak? No i wyzwania, tu było główne wyzwanie miesiąca, a tu dopełnienie wyzwania i oczywiście, proszę bardzo, jest głupiec. Jest głupiec. Karta głupca, zupełnie nowy początek, tak? Czyli z tym wszystkim, co macie teraz w zanadrzu, macie stabilizację, macie pole do popisu, jeśli chodzi o spełnianie własnych marzeń, tak? Królowa Denarów. Macie też zasób finansowy, bądź będziecie mieć zasób finansowy, tak? Bo rozpoczynacie miesiąc być może nawet z nowym pomysłem, tak? Jakimś, o którym mówi karta gwiazdy, że ten pomysł się spełni. Macie naprawdę wielkie możliwości Wielkie możliwości spełniania swoich marzeń, tak? Spełniania swoich projektów, tak? Obojętnie, czy to dotyczy pracy, czy finansów, bo też tu są denary, prawda? Czy rodziny. I ten głupiec, który zaufał wszechświatowi, gdzie jest karta gwiazdy, czwórka buław, gdzie jest symbol czterech żywiołów, zaufał wszechświatowi, wychodzi z karty, wychodzi, przepraszam, z czerwca w lipiec z kartą siódemki denarów, tak? Czyli czekaniem, zbieraniem swoich, jak to się mówi, owoców pracy, tak? Będziecie zbierać te owoce swojej pracy, czekacie, obserwujecie, jak to rośnie, to co zasialiście, tak? Czy dotyczy się to rodziny, być może poukładaliście sobie coś w rodzinie, potrafiliście pójść na kompromis, pogodziliście się na przykład z małżonkiem, z małżonką, tak? Zobaczyliście, że nie zawsze da się wszystko na przykład <clears throat> twardymi sposobami, że jednak można było rozmową też, potrafiliście pójść na kompromis, bo czwórka buław to jest też karta kompromisu, równowagi w związku, tak? No coś pięknego. I karta trójki denarów, kochani, ogólna karta, czyli z przełożenia, to jest trójki denarów karta. W ogólnym znaczeniu symbolizuje stopniowe doskonalenie czegoś we współpracy z innymi ludźmi. I to się może dotyczyć właśnie rodziny, gdzie chodzi o tą stabilność, czyli <clears throat> we współpracy z ludźmi z rodziny doskonalicie się, wzrastacie, tak? Razem ze swoimi dziećmi, małżonkami, z rodzicami, albo to może dotyczyć się przyjaciół, pracy, prawda? I karta mówi też również o związkach, o relacjach, w których cele obecne są wspólne, czyli macie wspólne cele, tak? To jest coś pięknego mieć wspólne cele, naprawdę. A relacja opiera się właśnie, a wszelkie relacje opierają się na zaufaniu i takim równym zaangażowaniu, równym, o czym mówi czwórka buław, tak? No, wagi, macie po prostu karty przepiękne na miesiąc czerwiec. Bardzo się naprawdę cieszę i życzę Wam z całego serca właśnie tego, co tutaj wyszło, tego, co widzę. Energię macie piękne i wykorzystajcie to. Poza tym miesiąc szósty to jest 3-3, to jest też równowaga, tak? Więc spokojnie, kochani, będzie naprawdę wszystko dobrze. Życzę Wam tego z całego serca i jeżeli podobało Wam się moje czytanie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tak? A Wam życzę jeszcze raz wszystkiego, co najlepsze. Pozdrawiam.